Moje wrażenia z tego pierwszego postu były tylko i wyłącznie takie, że byłam przeokrutnie głodna przez calusieńki czas. Łącznie postów mam za sobą pięć. To była fajna sprawa. Pierwsze posty wyglądały zupełnie inaczej i moja świadomość też była dużo, dużo mniejsza. Mówię tak, kurczę, nie mam czasu, żeby usiąść i to wszystko rozpisać, tak? I stwierdziłam, mówię, kurczę, a może już ktoś wypuścił aplikację, która gdzie mogłaby mi pomóc. Zawsze sceptycznie podchodzę do takich różnych aplikacji. Rozpoczynając to wprowadzenie do postu, no okazało się, że się naprawdę fajnie zaskoczyłam. Zaskoczyłam się w bardzo fajny sposób, bo nie sądziłam, że jakby cała aplikacja będzie aż tak dobrze przygotowana. Zawsze jest, a masz jakiś przepis, a, a podziel się, a nie wiem, albo daj mi troszkę spróbować. Byłam zadowolona ze swoich efektów, dobrze się czułam, zaczęłam zauważać kolejne jakby dochodzące plusy z całej tej sytuacji, tak, bo poprawiły mi się badania krwi, rzeczywiście jakby zauważyłam, że mam dużo więcej energii w ciągu dnia, nie czułam się senna non-stop kolor. Zdecydowanie im bardziej byłam przygotowana do postu i mentalnie, i tak metodycznie, tym ten post po prostu przechodził mi łatwiej.